Jest z nami, tak jak już powiedziałem, koleżanka poseł Jolanta Zięba-Dzik, która praktycznie to biuro w dniu dzisiejszym otworzyła. Jest również z nami asystent społeczny, który będzie też reprezentował tutaj naszą poseł, nasz kolega Andrzej Szymanek. Witamy panią, panią radną Sejmiku Województwa Łódzkiego, panią Elę Nawrocką. Z naszego terenu jest nam bardziej, bardzo miło. Ja myślę, że na początek poprosimy panią poseł o zabranie głosu, a później w drugiej kolejności przystąpimy przy tej okazji do otwarcia naszej kampanii Koalicyjnego Komitetu Wyborczego Trzeciej Drogi Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni i P S L do prezentacji naszych kandydatów, krótkiej prezentacji, informacji o naszych zamierzeniach, działaniach, programie. Bardzo proszę panią poseł.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na tym takim spotkaniu symbolicznym, bo symboliczne otwarcie biura było dzisiaj, ale tak naprawdę to biuro już funkcjonuje od jakiegoś czasu. I bardzo się cieszę, że, że to biuro mogłam otworzyć tutaj na terenie właśnie Wieruszowa. To jest dla mnie ogromny zaszczyt. Wcześniej biuro poselskie miał tutaj poseł Paweł Bejda, ale był jedynym posłem Polskiego Stronnictwa Ludowego z tego okręgu sieradzkiego. W tych wyborach zdobyliśmy dwa mandaty. Mam zaszczyt, miałam zaszczyt objąć ten drugi mandat poselski, więc w porozumieniu z Pawłem, troszeczkę kolokwialnie mówiąc, podzieliliśmy się tym terenem i biuro poselskie w Wieruszowie przejęłam ja. Moim asystentem społecznym jest Andrzej Szymanek, doświadczony samorządowiec, można powiedzieć, że przyjaciel, więc tak naprawdę te relacje między nami są też na tyle dobre, że mam nadzieję, że ta współpraca będzie bardzo owocna. Tak jak tutaj już wcześniej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Tak, tak ładnie pani posłanka mówiła, że ja teraz nie wiem, jak się odezwać.
Panie starosto, normalnie, normalnie.
Ja chcę powiedzieć, że tak, ponieważ będę obsługiwał biuro, tak się złożyło, że ja z pracą samorządową to od strony zawodowej zakończyłem już dwa lata temu, więc jakby dysponuję więcej czasem i mogę ten czas poświęcić naszym mieszkańcom i kontaktom właśnie na różnym szczeblu i samorządem naszym powiatowym i samorządem wojewódzkim, ale także w tej sferze parlamentarnej, ponieważ ja też funkcjonuję nadal, że tak powiem, w tej sferze samorządowej, bowiem w dalszym ciągu funkcjonuję w Związku Powiatów Polskich i tak bardzo mi pasowało, jak Pani posłanka powiedziała, że pracuje w Komisji Finansów, Nauki, <laughs> tak? To chcę powiedzieć, że na pewno takie postulaty ze Związku Powiatów Polskich już trafiły do parlamentarzystów właśnie w kwestii zmiany zasad finansowania samorządów terytorialnych, głównie powiatów, ponieważ powiaty były zawsze traktowane finansowo po macoszemu. No i w ostatnich czasach doszło do tego, że żeby pieniądze zdobyć, to trzeba było z czapeczką się ładnie pokłonić, tak, i bardzo prosić, żeby te pieniądze trafiły. Natomiast nam zależy na tym, żeby samorząd dysponował środkami własnymi, bo wtedy można logicznie budować strategie rozwojowe, priorytety stawiać i mówić mieszkańcom, w jakiej perspektywie mogą oczekiwać takich czy innych rozwiązań. Zresztą konsultować z mieszkańcami, wiedzieć, co tak naprawdę mieszkańcom potrzeba i kiedy to możemy zrealizować. W tej chwili takich możliwości nie było, dlatego jakby ta przynależność do Komisji Finansów Publicznych na pewno nam się tu będzie pięknie przekładać, bo ja ten temat będę na pewno drążył. Myślę, że tutaj też jest, byłaś pani burmistrz, radna aktualnie powiatu wieruszowskiego Iwona Szkopińska, też samorządowiec Ela Nawrocka z innego szczebla, zresztą Ela przeszła już wszystkie te szczeble od, od gminy jako wiceburmistrz, potem w powiecie pracowała, w sejmiku i w Sejmie, więc mamy ludzi dosyć doświadczonych i takich, którzy wiedzą, czego oczekują. Dlatego na pewno ta współpraca powinna być dobra. Ja jestem, że tak powiem, gotowy na to, żeby różne inicjatywy obywatelskie, jeżeli one są ciekawe i mogą zostać przeniesione na forum krajowe, to żeby właśnie je tutaj przyjmować i żeby przekazywać posłance, żeby też można było jakieś ciekawe inicjatywy obywatelskie próbować wdrażać.
Problem. Ale ja będę starał się krócej, myślę, że i będzie, będzie to dla nas może też więcej okazji, że więcej osób będzie mogło zabrać głos. No czeka tutaj jeszcze Ela, to także chociaż cieszę się, że jestem przed tutaj panią <laughs> Elą. Kochani, spotkaliśmy się przy okazji właśnie przy otwarciu biura, chcieliśmy rozpocząć tę naszą kampanię, kampanię samorządową, wyborczą. Wiadomo, nieoficjalnie czy oficjalnie pewne już działania są podejmowane przez indywidualne osoby, poszczególnych kandydatów. Tu zebraliśmy się, może nie w komplecie, no bo nie ma kompletu nas wszystkich, ale jest pewna grupa, brakuje pewnych osób, są różne sytuacje, że nie każdy mógł przyjechać, ale te osoby, które są, będą mogły się dzisiaj y, przedstawić, zaprezentować. Myślę, że nie będziemy tego przedłużać w miarę, w miarę krótko. Później będzie możliwość zaprezentowania się w innych formach, jakie, jakie są możliwe.
Szanowni Państwo, jeszcze raz witam wszystkich i chciałbym to może zrobić w ten sposób. Nasz koalicyjny komitet wyborczy Trzecia Droga, tak jak już tutaj Andrzej powiedział, ma swoje hasło. Na powiecie doszliśmy do wniosku, że Trzecia Droga równa się silny samorząd. Przejdziemy za chwilę do krótkiej prezentacji naszego programu. Będzie to naprawdę krótko, ale nim ten program byśmy przedstawili, chcielibyśmy pokazać, właściwie to powinien zrobić to pan starosta <clears throat> Andrzej Szymanek, osiągnięcia poprzedniej kadencji. Przez większość kadencji był, był starostą i, i, i myślę, że, ale, że, że to on powinien ewentualnie zaprezentować. Jeżeli, Andrzeju, byś chciał, to myślę, myślę, że to by było nawet lepiej, żeby, żeby to w ten sposób było zaprezentowane, a ja później może przejdę do krótkiej prezentacji programu. Pozwolę sobie, co jest ważne, kontynu- kontynuowanie pewnych już rozpoczętych działań, spojrzenie być może nowych samorządowców, no bo nie wiadomo, jak to się ukształtuje, być może będą mieć inne spojrzenie, może będą mieć nowe y, jakieś pomysły na funkcjonowanie tego powiatu, ale myślę, że to będzie nam, będzie nam to, będzie dla nas to wszystkich służyło.
My mamy swoje.
Ja